Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam się z wami z trasy, kolejny etap podróży. Od tej pory możecie zgadywać, gdzie się przeprowadzamy i piszcie to w komentarzu. Ja właśnie czekam na Patrycję, bo poszła do toalety i w międzyczasie popijam sobie kawkę. I będziemy dalej jechać. Jesteśmy na autostradzie, tyle wam zdradzę, więcej wam nie powiem. Dowiecie się w kolejnej, w kolejnych vlogach. Jeśli podoba Ci się moja twórczość, kliknij podziękuj i kup specjalne podziękowania dla tego kanału. A jeśli chcesz uzyskać specjalne bonusy tylko dla wspierających, kliknij wesprzyj i kup wsparcie dla tego kanału, do czego Cię również zachęcam. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to koniecznie teraz i zaczynamy tego vloga.
Jesteśmy na miejscu, szybki roomtour po mieszkaniu. Tutaj Patrycja już pije herbatę.
Piję herbatę.
Tutaj szafka z laptopem i z gazetą, tutaj szafa. Tutaj walizka jeszcze stoi. Pokój mały, ale będziemy się przenosić do większego. Tutaj tak wygląda widok z okna. Tutaj wersalka, gęś, którą pewnie pamiętacie z Ustronia. No, gąska siedzi.
Grzeczna.
Pamiętacie ją? Był nawet szot z nią, no.
Siostra.
I tak to wygląda. Tutaj telewizor, tutaj taka lampa. Tutaj Patrycja, to już pokazywałem. Idziemy dalej. Oświecę kamerze światło, żeby było lepiej widać. Tutaj mamy piec z piekarnikiem, znaczy kuchenkę z piekarnikiem, talerze umyte, szafkę z lewozmywakiem, lodówkę, szafki, okap. Tu mamy taką lampę i tutaj mamy toaletę. Kabina prysznicowa, W C, jeszcze zapach na nim leży, pralka, z lewo, nie zlewozmywak, tylko umywalka, lustro z lampą, działa to w ogóle. Działa, o! Proszę bardzo, jestem. I tak to wygląda wszystko. Chodźcie, coś wam jeszcze pokażę. Nie, nie to jedzenie w lodówce. Tutaj jest coś innego. Patrzcie, szyneczka, którą będziemy jutro robić w piekarniku. Taką jak w Niemczech. Pamiętacie ją? Tak ładnie sobie wygląda. Szyneczka w marynacie. Jest wieczór, nam się gotuje rosół. Musieliśmy go włączyć dzisiaj, bo jutro będziemy z rana zajęci. Jak przyjdziemy, to już będzie pora na jedzenie, więc rosół się robi, tak on sobie wygląda. Tutaj na te naczynia to nie patrzcie.
Bo to jeszcze nie powycierane. I tak on sobie wygląda. No, chyba ładnie. On się będzie długo gotował. On jest, ja zawsze robię taki długo gotowany, więc on potrzebuje dużo godzin.
Nie będę was dłużej trzymał w niepewności. Zdradzę utrzymywaną w tajemnicy informację aż przez dwa odcinki. Jesteśmy w Gdyni. Już jedna osoba wpisała w komentarzu, że to Gdynia. Nic mu nie odpisałem, żeby nie spoilerować. Tak, jest to Gdynia. Jesteśmy w Gdyni. Zaraz wam pokażę okolice. Taką mamy tutaj okolicę. Tam mamy jakiś sklep, a tam się idzie do nas, do mieszkania. Tam mamy główną drogę, tutaj mamy jakieś pole, tam mamy przed sobą też coś. My tu dopiero co jesteśmy, więc yy, zaraz zobaczymy, co tam dalej jest.
Czterech dni.
Tutaj jakieś konie, o, się pasą.
Ładny, nie widok. Taka natura, lubisz na naturze, nie?
Ładne, ja bardzo lubię konie.
Fajna natura.
No, lubię. I tutaj mamy tak, tam jakiś dom. I tak to wygląda. Taka okolica. Idziemy dalej, zobaczymy, co tam dalej jest. Wy zobaczycie, ja od razu też, bo ja tu nowy.
No, nogi. <laughs>
Nowi, no. Razem jesteśmy nowi.
Od czterech dni właściwie, nie? Czasami gdzieś cztery pięć dni gdzieś.
No, od czterech dni tu jesteśmy. Ja się rozebrałem, bo mi się ciepło zrobiło. Patrycja niesie mi moją bluzę. Patrycja poubierana, bo jej zawsze jest bardziej zimno niż mnie. Ale mnie jest ciepło, więc ja, sami widzicie, proszę bardzo, jestem z krótkim rękawem.
Ale pogoda ogólnie dopisała dzisiaj na tę niedzielę.
Słońce świeci.
Fajna pogoda.
No, pogoda fajna. Pogoda fajna. I tak to wygląda. Idziemy sobie, spacerujemy. Lubicie takie vlogi ze spacerów, ktoś pisał, więc macie vlog ze spaceru.
Będą.
Jeden z was prosił o grę w czółko. To jak bardzo chcesz grę w czółko, to niedługo ci nagramy grę w czółko. Nie wiem kiedy dokładnie, ale trochę odpoczęliśmy od tych challenge'y. Możemy jakiś zrobić.
Można zrobić.
Można zrobić. Zobaczymy, jak się to robi i możemy nagrać grę w czółko. Jak już zmieniliśmy klimat, zmieniliśmy otoczenie, zmieniamy życie o trzysta sześćdziesiąt stopni, to możemy też coś zrobić dla was, jak bardzo chcecie. Możemy dla was również zrobić tą grę w czółko. Możecie również pisać w komentarzach propozycje filmów, co byście chcieli oglądać, jakie formaty, czy vlogi, czy spacery, czy gotowanie i tak dalej, i tak dalej.
Kilka dni później musiałem wam pokazać, jaką mamy pogodę za oknem. Mnie to normalnie przypomina listopad. Ten vlog jest łączony, no, można powiedzieć przed vlogmasem. Ten vlog jest łączony z kilku dni, dlatego zobaczcie sobie jeszcze, jaką mamy pogodę. W lipcu.
Tak, no, dziesięć stopni na plusie.
dziesięć stopni na plusie.
Tak jest, że mi to przypomina właściwie listopad, a nie lipiec.
Dzięki za oglądanie, jeśli podobał Ci się taki vlog, zostaw łapkę w górę, pamiętaj o komentarzu i widzimy się w kolejnych filmach. Niech się dzieje, hejka, cześć!